Witaj, moja droga duszo. Dziś aniołowie przynoszą ci bardzo specjalne przesłanie, które może całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoją przeszłą relację. To nie jest zwykła wiadomość. To objawienie wprost z niebios o tym, co naprawdę dzieje się w sercu osoby, która kiedyś była ci najbliższa. Aniołowie widzą wszystko, znają każdą myśl, każde uczucie i dzisiaj chcą ci pokazać prawdę, której może nie dostrzegasz. Twoja była osoba, ta, która odeszła z twojego życia, która może sprawiła ci ból, która może wydawała się obojętna na wasze rozstanie, ona dziś płacze. Płacze z twojego powodu, tęskni za tobą bardziej, niż kiedykolwiek by przyznała. Aniołowie pokazują mi obraz tej osoby samotnej w nocy, gdy myśli, że nikt nie patrzy, gdy wszystkie maski opadają i zostaje tylko czysta prawda jej serca. I ta prawda jest taka. Żałuje decyzji, które doprowadziły do waszego rozstania. Możesz myśleć, że przeszłość to przeszłość, że ta osoba poszła dalej i zapomniała o was, ale aniołowie mówią inaczej. Pokazują, że ta osoba nosi w swoim sercu ciężar żalu, ciężar słów, których nie powiedziała, gestów, których nie wykonała, miłości, której nie okazała wystarczająco. Każdego dnia, gdy budzi się rano, pierwszą myślą jest wspomnienie o was. Każdej nocy, zanim zaśnie, ostatnia myśl również dotyczy was. Aniołowie chcą, żebyś zrozumiał, że czasami ludzie odchodzą nie dlatego, że przestają kochać, ale dlatego, że się boją. Boją się głębokości swoich uczuć, boją się bycia zranionymi, boją się odpowiedzialności, jaką niesie prawdziwa miłość. Twoja była osoba mogła odejść, bo czuła się przytłoczona intensywnością tego, co między wami było. Mogła uciec, bo nie wiedziała, jak poradzić sobie z tak silnymi emocjami. W tej chwili, gdy te słowa do ciebie docierają, ta osoba może właśnie o tobie myśleć. Może przegląda stare zdjęcia na telefonie, może słucha piosenki, która przypomina jej o waszych wspólnych chwilach. Może stoi przy oknie i patrzy w niebo, zastanawiając się, czy też patrzysz w te same gwiazdy i czy też o niej myślisz. Aniołowie mówią, że te momenty nie są przypadkowe. To ich sposób na połączenie waszych serc poprzez wspólne wspomnienia. Ta osoba często zadaje sobie pytania: co by było, gdybym została? Co by było, gdybym walczył o nas? Czy popełniłem największy błąd swojego życia? Te pytania nie dają jej spokoju, szczególnie w nocy, gdy cisza pozwala myślom swobodnie płynąć. Aniołowie widzą, jak przewraca się z boku na bok, nie mogąc zasnąć, bo serce jej boli z tęsknoty. Być może myślisz, Że gdyby naprawdę żałowała, to by się odezwała, napisała, zadzwoniła. Ale aniołowie wyjaśniają, że duma i strach są potężnymi więzieniami. Ta osoba może czuć, że jest już za późno, że zrobiła zbyt wiele błędów, że nie zasługuje na twoją miłość po tym, co się stało. Może boi się odrzucenia, boi się, że ty już poszedłeś dalej i nie chcesz mieć z nią nic wspólnego. Aniołowie pokazują również, jak ta osoba reaguje, gdy słyszy twoje imię. Jej serce przyspiesza, oczy się rozjaśniają, a potem szybko stara się ukryć swoje emocje. Gdy ktoś wspomina o tobie, udaje, że jest jej wszystko jedno, ale w środku płonie jak świeca. Każda informacja o twoim życiu jest dla niej cenna, chociaż nigdy by się do tego nie przyznała. W ostatnich tygodniach aniołowie intensyfikują swoją pracę, aby doprowadzić do zdrowienia między wami. Wysyłają znaki obu stronom, aby przygotować was na możliwość ponownego połączenia. Te znaki mogą przyjmować różne formy. Powtarzające się liczby jak 444, 555 czy 777, niespodziewane wspomnienia, które pojawiają się w najdziwniejszych momentach, czy też sny, w których się spotykajcie. Aniołowie chcą, żebyś wiedział, że wasze rozstanie nie było przypadkiem. Wszystko, co się wydarzyło, miało swój cel w większym planie. Czasami musimy się rozstać, żeby nauczyć się cenić to, co mieliśmy. Czasami musimy przejść przez ból rozłąki, żeby zrozumieć prawdziwą wartość miłości. Twoja była osoba właśnie przechodzi przez tę naukę i aniołowie mówią, że jest to bardzo bolesne, ale konieczne doświadczenie. Ta osoba zaczęła dostrzegać rzeczy, których wcześniej nie widziała. Pamięta teraz każdy twój gest dobroci, każde słowo wsparcia, każdy moment czułości. Te wspomnienia, które kiedyś mogły wydawać się zwyczajne, teraz świecą jak diamenty w jej pamięci. Zrozumiała, jak bardzo byłeś dla niej ważny, jak bardzo wniosłeś do jej życia. I teraz, gdy cię nie ma, odczuwa pustkę, której nic nie może wypełnić. Aniołowie pokazują mi scenę, w której ta osoba próbuje zastąpić cię innymi ludźmi. Może spotyka się z kimś nowym, może próbuje nawiązać nowe przyjaźnie, ale nic nie daje jej tego samego uczucia bezpieczeństwa i zrozumienia, które miała z tobą. Każda nowa osoba jest porównywana do ciebie i nikt nie jest w stanie dorównać temu, co między wami było. W głębi duszy ta osoba wie, że popełniła błąd, wie, że cię skrzywdziła. I to świadomość jest dla niej ciężkim brzemieniem. Każdej nocy, zanim zaśnie, przeprasza cię w myślach. Każdego ranka, gdy się budzi, życzy sobie, żeby móc cofnąć czas i zrobić wszystko inaczej. Aniołowie mówią, że te przeprosiny są szczere i płyną z samego serca.
Ta osoba zaczęła również dostrzegać swoje błędy. Widzi teraz, jak jej zachowanie mogło cię ranić, jak jej słowa mogły być ostre, jak jej decyzje mogły być egoistyczne. Ta świadomość boli, ale jest też początkiem prawdziwej przemiany. Aniołowie pracują nad jej sercem, pomagając jej stać się lepszą osobą, osobą godną twojej miłości. Możesz się zastanawiać, dlaczego aniołowie ci to wszystko mówią. Jaki jest cel tego przesłania? Aniołowie wyjaśniają, że chcą, żebyś zrozumiał pełny obraz sytuacji. Chcą, żebyś wiedział, że twoja miłość nie poszła na marne, że dotknęła serca tej osoby głębiej niż myślałeś. Chcą też, żebyś był przygotowany na możliwość, że ta osoba może próbować się z tobą skontaktować w najbliższych 33 dniach. Aniołowie widzą, że ta osoba zbiera siłę i odwagę, żeby do ciebie napisać lub zadzwonić. Może to będzie krótka wiadomość, może długi list, a może po prostu niezręczne „cześć, jak się masz?” Ale aniołowie chcą, żebyś wiedział, że za każdą próbą kontaktu kryje się ogrom emocji i szczery żal za to, co się stało. To nie znaczy, że musisz jej wybaczyć od razu, ani że musisz wrócić do poprzedniej relacji. Aniołowie szanują twoją wolną wolę i wiedzą, że masz prawo być ostrożny, masz prawo chronić swoje serce, ale chcą, żebyś podszedł do tej sytuacji z otwartym umysłem i sercem pełnym mądrości. Jeśli czujesz, że te słowa trafiają prosto w twoje serce, jeśli rozpoznajesz w tym opisie swoją sytuację, zostaw nam znak w komentarzach. Możesz po prostu napisać „czuję to” lub zostawić emoji serca. To pomoże nie tylko nam, ale też innym osobom, które przechodzą przez podobne doświadczenia. Czasami wiedza, że nie jesteś sam w swoich przeżyciach, może przynieść ogromną ulgę. Subskrybuj też nasz kanał, jeśli chcesz otrzymywać więcej przesłań od aniołów, które mogą przynieść ci spokój i wskazówki w trudnych momentach życia. Twoje doświadczenie jest cenne, a twoja historia może być światłem dla kogoś, kto potrzebuje nadziei. Jesteśmy tu, żeby tworzyć wspólnotę wsparcia, gdzie każdy może znaleźć pocieszenie i zrozumienie. Aniołowie chcą również, żebyś zrozumiał, co dzieje się z tą osobą na poziomie energetycznym. Wasze dusze były połączone silną nicią i mimo fizycznego rozstania ta więź nadal istnieje. Ta osoba często czuje twoją obecność, szczególnie w momentach smutku czy radości. Gdy jesteś szczęśliwy, ona również odczuwa nagły przypływ pozytywnej energii.
Gdy cierpisz, ona również czuje niepokój, nie wiedząc, skąd się bierze. Aniołowie pokazują mi, jak ta osoba reaguje na wspólne miejsca, które odwiedzaliście razem. Gdy mija restaurację, gdzie jedliście pierwszą kolację, jej serce ściska się z bólu. Gdy słyszy piosenkę, którą razem lubiliście, oczy napełniają jej się łzami. Te miejsca i dźwięki stały się dla niej świętymi relikwiami waszej miłości, która wciąż płonie w jej sercu. Ta osoba również zmieniła swoje codzienne nawyki. Może przestała chodzić do miejsc, gdzie mogłaby cię spotkać, nie z niechęci, ale ze strachu przed własnymi emocjami. Boi się, że gdy cię zobaczy, załamie się i pokaże, jak bardzo za tobą tęskni. Aniołowie mówią, że ta ucieczka jest obroną przed własnymi uczuciami, które są zbyt silne, żeby je kontrolować. W snach ta osoba często was spotyka. Aniołowie pozwalają jej na te nocne wizyty, żeby mogła poczuć choć przez chwilę to, co straciła. Budzi się wtedy z uczuciem, jakby wszystko było jak dawniej. A potem rzeczywistość boli jeszcze bardziej. Te sny są jednocześnie błogosławieństwem i przekleństwem. Dają jej moment szczęścia, ale przypominają o stracie. Aniołowie pracują również nad tym, żeby ta osoba zrozumiała swoje wzorce zachowań. Pokazują jej, jak jej strach przed bliskością doprowadził do zniszczenia czegoś pięknego. Pomagają jej zobaczyć, że miłość to nie więzienie, ale wolność. Wolność bycia sobą, wolność wzrastania, wolność dzielenia się najgłębszymi marzeniami i lękami. Ta osoba zaczyna rozumieć, że to, co między wami było, to rzadki skarb. Nie każdy w życiu ma szczęście doświadczyć tak głębokiego połączenia z drugim człowiekiem. Większość ludzi spędza całe życie, szukając tego, co wy mieliście naturalnie. Ta świadomość jest dla niej jednocześnie piękna i bolesna. Piękna, bo wie, że doświadczyła czegoś wyjątkowego. Bolesna, bo wie, że to straciła. Aniołowie mówią także o przebaczeniu. Ta osoba desperacko potrzebuje twojego przebaczenia, ale jeszcze bardziej potrzebuje nauczyć się przebaczyć sobie. Wina, którą nosi w sercu, jest ciężka i truje jej codzienność. Aniołowie pracują nad tym, żeby pomóc jej zrozumieć, że każdy popełnia błędy. Każdy ma prawo do drugiej szansy. Każdy zasługuje na miłość mimo swoich niedoskonałości. W ostatnich nocach ta osoba modli się do aniołów o znak. Pyta, czy jest jeszcze nadzieja, czy może zrobić coś, żeby was naprawić, czy ty kiedykolwiek będziesz w stanie jej wybaczyć. Aniołowie słyszą te modlitwy i dlatego przesyłają ci dziś tę wiadomość. To jest odpowiedź na jej błagania, żebyś wiedział, co naprawdę dzieje się w jej sercu. Ta osoba często zagląda na twoje profile w mediach społecznościowych, szukając śladów twojego życia. Gdy widzi, że jesteś szczęśliwy, czuje mieszaninę radości i smutku. Radości, że ci się wiedzie, smutku, że nie jest częścią twojego szczęścia. Gdy widzi, że masz trudny dzień, chce ci pomóc, ale nie wie, jak to zrobić, nie chce być natrętna. Aniołowie pokazują mi również, jak ta osoba patrzy w lustro i widzi zmiany, które w niej zaszły. Smutek w oczach, które kiedyś świeciły radością. Bruzdy na czole od ciągłego martwiania się. Ramiona, które niosą ciężar żalu. Ale widzą też coś więcej. Widzą dojrzałość, która przyszła przez cierpienie, mądrość zrodzoną z błędów, głęboką tęsknotę za prawdziwą miłością. Aniołowie chcą, żebyś wiedział, że niezależnie od tego, co zdecydujesz zrobić z tą informacją, twoja dawna miłość nie poszła na marne. Dotknęła serca tej osoby tak głęboko, że już nigdy nie będzie taka sama. Nauczyłeś ją, czym jest prawdziwa miłość. Pokazałeś jej, jak to jest być kochanym bezwarunkowo. Dałeś jej skarb wspomnień, które będzie nosić w sercu do końca życia. Ta osoba często myśli o tym, co by powiedziała, gdyby mogła cofnąć czas. Przeprosiłaby za każde ostre słowo, za każdy moment, gdy cię nie doceniała, za każdą chwilę, gdy wzięła twoją miłość za pewnik. Powiedziałaby ci, jak bardzo była szczęśliwa u twojego boku, jak bardzo czuła się bezpieczna w twoich ramionach, jak bardzo kochała twój śmiech i sposób, w jaki na nią patrzyłeś. Aniołowie mają dla ciebie również ważną wiadomość o tobie samym. Chcą, żebyś wiedział, że to, co czułeś do tej osoby, było prawdziwe i piękne. Nie pozwól, żeby ból po rozstaniu sprawił, że zwątpisz w swoją zdolność do kochania. Twoje serce jest wielkie i mocne, a miłość, którą dałeś, była darem, nawet jeśli nie została w pełni doceniona w tamtej chwili. W najbliższym czasie możesz otrzymać od tej osoby jakiś znak. Może to będzie bezpośredni kontakt, a może coś bardziej subtelnego, przypadkowe spotkanie, wiadomość przekazana przez wspólnego znajomego lub nawet energia, którą poczujesz, gdy o niej pomyślisz. Aniołowie przygotowują tę osobę, żeby znalazła w sobie odwagę do działania. Jeśli taki kontakt nastąpi, pamiętaj, że masz pełne prawo reagować według swojego serca. Nie musisz niczego robić z poczucia obowiązku lub presji. Twoje uczucia i twoje dobro są równie ważne jak jej żal i tęsknota. Aniołowie chcą dla ciebie tego, co najlepsze, niezależnie od tego, czy oznacza to powrót do tej relacji, czy pójście dalej osobną drogą. Aniołowie widzą też, że ta sytuacja jest dla ciebie lekcją.
Uczy cię ona o sile twojej miłości, o tym, jak głęboko potrafisz kochać, o tym, że jesteś w stanie wybaczyć nawet największe rany. Te doświadczenia kształtują cię, czynią mądrzejszym i silniejszym. Niezależnie od tego, jak zakończy się ta historia, wyjdziesz z niej jako lepsza, bardziej świadoma osoba. Ta osoba ma również dla ciebie niewidzialny dar. Jej tęsknota, jej żal, jej miłość do ciebie tworzy potężną energię, która dociera do ciebie każdej nocy. Może nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale ta energia otacza cię i chroni. To jeden ze sposobów, w jaki wszechświat pokazuje, że prawdziwa miłość nigdy nie umiera, tylko przybiera różne formy. Aniołowie chcą też, żebyś zrozumiał, że czasami musimy kogoś stracić, żeby go naprawdę docenić. Ta osoba przechodzi właśnie przez tę bolesną, ale konieczną naukę. Każda łza, którą wylewa, każda bezsenność, którą spędza, myśląc o was, to część procesu, który może doprowadzić do prawdziwej przemiany jej serca. Bez względu na to, co się stanie, aniołowie chcą, żebyś wiedział, że jesteś kochany. Nie tylko przez tę osobę, ale przez wszechświat, przez siły wyższe, przez samego siebie. Twoja wartość nie zależy od tego, czy ktoś cię wybiera, czy ktoś z tobą zostaje. Jesteś cenny sam w sobie, ze wszystkimi swoimi darami, marzeniami i zdolnością do kochania. Aniołowie błogosławią cię na tej drodze, niezależnie od kierunku, który wybierzesz. Jeśli zdecydujesz się dać tej osobie drugą szansę, będą was wspierać w budowaniu czegoś piękniejszego i silniejszego niż wcześniej. Jeśli zdecydujesz się iść dalej, będą prowadzić cię ku nowej miłości, która doceni twoje serce od pierwszego dnia. Pamiętaj, że ta historia, jakkolwiek się potoczy, jest częścią twojej większej podróży. Każda osoba, która wchodzi do twojego życia, ma coś do nauczenia lub coś do otrzymania. Ta osoba, która płacze dziś z twojego powodu, była ważnym rozdziałem w księdze twojego życia. Czy będzie to ostatni rozdział z nią, czy może początek nowego? Czas pokaże. Jeśli to przesłanie dotknęło twojego serca, jeśli rozpoznałeś w nim swoją historię, bardzo cię proszę, zostań z nami na dłużej. Dołącz do naszej rodziny duchowej, subskrybując ten kanał, gdzie regularnie dzielimy się wiadomościami pełnymi nadziei i uzdrowienia. Chcielibyśmy także usłyszeć Twoją historię. Czy masz podobne doświadczenia z anielskimi znakami?
Może twoja była osoba rzeczywiście się odezwała, a może przeszedłeś przez podobną podróż przebaczenia. Podziel się z nami w komentarzach. Twoje słowa mogą być błogosławieństwem dla kogoś, kto właśnie teraz potrzebuje usłyszeć, że nie jest sam. Jesteśmy tu dla siebie, tworząc wspólnotę miłości i wzajemnego wsparcia. O jakich jeszcze tematach chciałbyś usłyszeć w naszych przyszłych wiadomościach? Twój głos ma znaczenie, a my jesteśmy tu, żeby służyć Twojemu duchowemu wzrastaniu. Dziękujemy, że jesteś częścią naszej anielskiej rodziny i pamiętaj, jesteś głęboko, bezgranicznie kochany.